Cześć! Bardzo dawno temu nagrałem poradnik na temat systemu Dynamic Paint i od tego czasu zdążył on się nieco przeterminować. No to teraz poznamy ten nowy system i od razu spróbujemy zrobić deszcz. Lecimy! Na samym początku oczywiście zaznaczam wszystko, X, Delete, żeby to usunąć. Teraz Shift A, Mesh, Plane i dodajemy plane'a. To będzie nasza ziemia, na którą będziemy spuszczać nasze krople deszczu. Więc no może oteksturujmy tą ziemię. Przejdziemy do zakładki Shading. Teraz tutaj sobie rozwinę ten panel z lewej strony i ustawię tutaj trzy D Viewport. Umieszczę kamerę jakoś tak. Teraz przeskroluję tutaj dalej i wybiorę ostatnią opcję. Dzięki temu będziemy w trybie Rendered, czyli będziemy widzieć, jak to naprawdę wygląda na naszej scenie. Zamknę ten panel z lewej, wciskając prawy przycisk myszy na obramowanie, Join Areas i w lewo. I teraz tak, New. Dodaliśmy nowy materiał i w tym miejscu będziemy musieli po prostu wrzucić teksturę, którą chcemy, aby miała nasza ziemia. Jeżeli nie wiesz, jak dodawać tekstury do Blendera i co to jest w ogóle ten Principled B S D F, to odsyłam Ciebie do filmu w karcie z prawej u góry i w opisie tego filmu. Więc na szybko oteksturujmy tą ziemię. Wciskam kontrol Shift T. Oczywiście, żeby ten skrót działał, to tak jak zawsze musimy mieć włączony dodatek Node Wrangler. Jeżeli nie masz go włączonego, to zajrzyj do opisu, tam jest pokazane, jak to możesz zrobić. I teraz wybieramy tekstury, które nas interesują. Ja wybiorę kolor, normal i roughness. I znowu, jeżeli nie masz tekstur, którymi chcesz oteksturować swoją ziemię, to odsyłam Ciebie do filmu w karcie z prawej u góry i do opisu. Tam umieściłem film, w którym pokazywałem najlepsze strony, z których można zdobyć darmowe materiały do naszego Blendera. Więc gdy mamy już teren, to może jeszcze dodamy jakieś oświetlenie. Przejdę do World, Shift A, Texture, Environment Texture i dodam obraz H D R I. Dzięki temu obrazowi będziemy mieli bardzo ładne oświetlenie na naszej scenie. No i pewnie się tego nie domyślasz, ale znowu, jeżeli nie wiesz, jak dodać obraz H D R I do swojej sceny, odsyłam Ciebie do opisu i do karty z prawej u góry. Jak to mamy zrobione, to możemy zająć się naszym Dynamic Paintem, czyli duplikuję ten obiekt, Shift D, teraz G, Z i przeciągam do góry. Umieszczę kamerę gdzieś tutaj i jak przeciągnęliśmy go tutaj, to możemy dodać system cząsteczek. Wchodzimy w tą ikonkę, plusik i mamy nowy system cząsteczek. Aktualnie te cząsteczki podskakują do góry i spadają, więc powiększmy sobie to okno tutaj. Przejdźmy do Velocity i ustawmy zero, żeby podczas pojawiania się tych cząsteczek nie miały żadnej energii, po prostu będą spadać w dół. I jeszcze ewentualnie możemy obrócić cały ten obiekt w osi X o sto osiemdziesiąt stopni, żeby cząsteczki spadały w dół. Teraz Shift A, Mesh i wybieramy Icosphere. Tutaj z lewej na dole powinno pojawić się okienko Add Icosphere i wybiorę tutaj Subdivisions jeden, żeby było mniej szczegółowe, bo nie potrzebujemy wielu szczegółów. G, Z do góry, jeszcze troszkę zmniejszę, jeszcze w dół i teraz to będzie nasza kropelka. Przejdę teraz do naszego obiektu z systemem cząsteczek i tutaj z prawej strony zlecę trochę w dół i tam, gdzie jest sekcja Render, wybiorę Render As Object. I jako Instance Object wybierzemy oczywiście Icosphere, czyli ten obiekt, który jest tutaj. Teraz wcisnę spację i widzimy, że nasze kropelki już spadają, tylko jest ich dosyć mało. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest ich troszkę za mało, żeby pomalować cały ten obszar wodą. Żeby zwiększyć ich ilość, wystarczy, że przejdziemy tutaj na samą górę i w number wpiszemy na przykład, nie wiem, dziesięć tysięcy. I teraz spacja i widać, że teraz kropelek jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No to już to mamy za sobą, więc teraz zaczynamy zabawę tym wspomnianym Dynamic Paint. Wybierzmy ziemię, przejdźmy tutaj do zakładki fizyki i wybierzmy Dynamic Paint. Teraz ten obiekt musi być ustawiony jako canvas, czyli nasze płótno, po którym będziemy malować. Więc dodajemy nowy canvas, nowe płótno i w tym miejscu zmieniamy z Vertex na Image Sequence, dzięki czemu będziemy mogli zapisywać miejsca, w których kropelki uderzyły naszą ziemię, jako zwykły obraz. I później ten obraz użyjemy w shadingu, w tych nodach tutaj. Zwiększmy może trochę rozdzielczość tego, żeby dostać więcej detali, tysiąc dwadzieścia cztery. Zlećmy na sam dół i w output wybierzmy folder, do którego mają zapisać się te nasze krople. Więc klikam folder i wybieram folder, w którym chcę to zapisać. Accept. Teraz w U V Map musimy wybrać naszą jedyną U V mapę, która jest przypisana do tego obiektu. Wyłączę Premultiply Alpha, żebyśmy dostali tylko maskę, czyli taki czarny obraz z białymi punktami, w których kropelka uderzyła w ziemię. I teraz jeszcze wyłączmy Paint Maps i włączmy Wet Maps, bo chcemy mieć miejsca, w którym kropelka uderzyła w ziemię. No i teraz już w sumie jest wszystko skończone, ale tylko w tym obiekcie. Jeszcze mamy ten drugi obiekt, który emituje cząsteczki. W nim również włączmy Dynamic Paint, zmieńmy z Canvas na Brush i kliknij Add Brush. Brush dlatego, że te obiekty tutaj będą malować na naszym płótnie, czyli tak jak pędzel i płótno. Zmieńmy Paint Color na biały, bo my chcemy mieć tylko i wyłącznie maskę, tak jak wcześniej mówiłem, czarno-biały obrazek. I tutaj w sekcji Source ustawmy Particle System. Wybierzmy nasz Particle System i teraz po prostu to będzie tak działało, że ten system cząsteczek, który mamy tutaj, gdy dotknie do naszej ziemi tutaj, zacznie zostawiać plamy. I o to nam chodzi. No to dużo ustawialiśmy, dużo klikaliśmy i jak to teraz w ogóle wygląda? Żeby to sprawdzić, przejdźmy sobie tutaj do naszego systemu cząsteczek, rozsuńmy cache i kliknijmy Bake, żeby zapisać ten system cząsteczek. Teraz przejdźmy do obiektu Ziemi, wróćmy tutaj do fizyki, na sam dół i tutaj będzie coś takiego jak Bake Image Sequence. Kliknij to i chwilę poczekamy, aż Blender przemyśli to wszystko, przeprowadzi symulację i umieści nasze kropelki na masce. Później tą maskę będziemy wrzucać na nasz teren i wszystko powinno ładnie działać. No i dostaliśmy coś takiego. Czarne, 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 później pojawia się kilka kropelek, to oznacza, że nasze kropelki są troszkę zbyt duże. Naprawmy to. Więc na samym początku przejdźmy do obiektu emitującego te krople, I tutaj zmniejszmy rozmiar kropel. zero przecinek zero jeden myślę, że będzie ok. I tutaj również zero przecinek zero jeden, jeżeli chodzi o wygładzanie naszych kropli. Jak to zrobione? To znowu przejdźmy tutaj do naszego obiektu i może wskoczmy do sekcji Dry. Ta sekcja nam mówi o tym, ile czasu potrzebuje kropelka, aby wyparować. Czyli jak kropla uderzy w ziemię, to ile czasu będzie na niej plama. Ustawmy tak mniej więcej ze sto klatek. Tak około sto klatek będzie widoczna nasza plama i później będzie ona znikała, dzięki czemu będzie mogła uderzyć kolejna kropla i też zostawić swój ślad. Jeszcze w sekcji Effects możemy przejść do Spread, rozwinąć to i ustawić tutaj prędkość, z jaką te kropelki będą się powiększać. Czyli gdy kropelka spadnie tutaj na ziemię, to później z czasem będzie się troszkę powiększała, troszkę powiększała i w końcu wyparuje. Więc myślę, że zero przecinek jeden będzie ok. No to teraz znowu kontrol S, żeby zapisać cały nasz projekt, żeby nic nie wywaliło i klikamy Bake Image Sequence. No to skończyliśmy. Sprawdźmy, co pojawiło się w naszym folderze. No te tekstury są już zdecydowanie lepsze. Mamy poszczególne kropelki, które troszkę rosną z czasem i które zanikają również z czasem. Im dłużej są, tym są mniej widoczne. Dobrze, zostawmy to. I teraz po prostu musimy połączyć tą naszą teksturę czarno-białą z naszym materiałem. Możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób. Wystarczy, że wciśniemy Shift A albo wejdziemy w menu Add, Texture i tutaj jest coś takiego jak Image Sequence, czyli sekwencja zdjęć. Teraz wchodzimy do naszego folderu, w którym zapisaliśmy naszą sekwencję zdjęć, tą maskę, którą przed chwilą wygenerowaliśmy. Teraz klawisz A, żeby zaznaczyć wszystko, Import Image Sequence. I wrzucamy tego noda gdziekolwiek. Teraz, gdy wcisnę kontrol, Shift i kliknę lewym przyciskiem myszy na to, to powinniśmy podejrzeć, jak wygląda ta tekstura na obiekcie, ale coś nie działa. Na samym początku, jeżeli w ogóle nie działa Ci kontrol, Shift, lewy klik, to znaczy, że nie masz włączonego dodatku Node Wrangler. Ponownie polecam sprawdzić opis tego filmu. Żeby naprawić ten różowy kolor, wystarczy, że klikniemy Auto Refresh. No i już mamy naszą maskę. Czyli teraz widzisz, spadają kropelki i zostawiają po sobie takie ślady. Tam, gdzie kropla uderzy, tam zostawia ślad. Jak teraz możemy to wykorzystać, żeby stworzyć z tego ładny materiał wody? Wystarczy, że przejdziemy tutaj do naszego materiału głównego, kontrol Shift, lewy przycisk myszy, tak wygląda nasz materiał i połączymy go z tym, czyli kontrol Shift, prawy przycisk myszy i przeciągamy tutaj. Teraz puszczam i tworzy nam się node Mix. W tym node Mix wybierzmy Multiply, żeby przyciemnić obszar i tym suwaczkiem będziemy mogli wybierać, co jest aktualnie widoczne. Widać, że jak damy suwak na maksa, to w miejscu, w którym powinny być krople, jest nasz teren, a tam, gdzie powinien być teren, jest kompletnie czarno. Czyli myślę, że wystarczy po prostu odwrócić naszą maskę. Shift A, kolor, invert i wsadźmy to tutaj. Teraz tam, gdzie uderzy kropelka, mamy czarny kolor, czyli tak jak powinno być. Gdy zamienimy kolor jeden i kolor dwa, to będziemy mogli kontrolować suwakiem, jak bardzo widoczne są te krople. No i super. Teraz tylko ustawmy to, że tam, gdzie uderzy kropla, materiał powinien stać się bardziej mokry.
Zobaczmy, jak to wygląda aktualnie w materiale. Tak to wygląda. No i faktycznie ta kropelka nie jest mokra. Żeby to zrobić, również będziemy musieli połączyć te dwie tekstury. Teksturą, która odpowiada za to, jak bardzo wilgotny jest materiał, jest roughness. Wciśnijmy kontrol Shift, lewy przycisk myszy. Obszar, który jest biały, jest chropowaty, jest kompletnie matowy, a obszar, który jest czarny, jest bardziej mokry, bardziej odbija otoczenie. Czyli kontrol Shift, prawy przycisk myszy i łączymy to z tym nodem Invert. I teraz kontrol Shift, lewy przycisk myszy i patrzymy na tego mix. Tutaj również wybierzmy Multiply, dokładnie tak samo jak u góry i widać, że mamy odwrotnie, więc zamieńmy miejscami kolor jeden i kolor dwa i teraz możemy kontrolować to, jak bardzo widoczne są te krople. Przypominam, że im ciemniejszy kolor, tym bardziej odbija światło. Więc to wszystko podłączmy do Roughness i kontrol Shift, lewy przycisk myszy. Zobaczmy, jak to wygląda. No i widzisz, tam gdzie kropla uderzyła w ziemię, tam mamy odbicia naszego otoczenia. Tutaj to też dobrze widać. I teraz wystarczy, że wciśniemy spację i mamy bardzo fajny, realistyczny efekt deszczu. Do tych kropelek również możemy dodać nowy materiał, ustawić go na przykład na Transmission, żeby jeszcze ładniej wyglądał, prawy przycisk myszy, Shade Smooth, żeby go wygładzić i teraz mamy prawdziwą symulację deszczu. Jeżeli chcesz, żeby twoja symulacja składała się z większej ilości kropelek, to wystarczy, że przejdziesz do tego obiektu generującego nasze krople i tutaj z prawej strony do systemu cząsteczek klikniesz Delete Bake, żeby usunąć to, co zbejkowaliśmy i wstawisz tutaj większą wartość. Później znowu Bake, przechodzimy do tego obiektu na samym dole, w Dynamic Paint klikamy Bake Image Sequence i mamy wszystko gotowe. Więc tak prezentuje się cały system nodów, który musieliśmy stworzyć. Bardzo prosty, bardzo takie podstawowe połączenie. Myślę, że w większości projektów będziesz robił coś takiego, albo nawet zdecydowanie bardziej skomplikowanego. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik się przyda. No i do następnego.